Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Dzisiaj taki ciekawy tytuł, lekcje życiowe Agaty na temat związków i to brzmi w sumie, jakbym miała jakieś sto lat. Przez ostatni czas wydarzyło się dużo takich sytuacji i miałam dużo przemyśleń, dlatego chciałabym się z Wami tym bardzo podzielić. Będę wymieniać po kolei. Pierwsza sprawa. Angażuj się dopiero wtedy, gdy z tej drugiej strony też widzisz zainteresowanie, jakieś konkretne zaangażowanie, inaczej po prostu się nakręcisz, będziesz się męczyć, szczególnie jak okaże się, że ta druga strona po prostu nie jest zdecydowana albo po prostu zainteresowana. Także angażujemy się dopiero wtedy, gdy widzimy konkret, zaangażowanie, zainteresowanie z drugiej strony. Kolejna sprawa, niezdecydowani faceci. To była <laughs> jakaś męka po prostu. To jest tak, że ja myślałam, że to się rozwinie, a oni po prostu mnie zaczepiali. I ja nie wiedziałam, że ja powinnam to po prostu ukrócić, po prostu nie odpowiadać na te zaczepki, bo jeśli to byłoby poważne, to mężczyzna by podjął konkretne kroki, by mnie zaprosił gdzieś, tak? Albo by po prostu chciał się spotkać, porozmawiać w realu, o to chodzi, prawda? Żeby pogłębić relacje, żeby się poznawać. A to wysyłanie zaczepnych zdjęć, jakichś tekstów, relacji, to było straszne. I nauczyłam się, że po prostu nie ma co na to zwracać uwagi, liczą się konkrety. Tak więc to najlepiej odpuścić, nie łudzić się i czekać właśnie na kogoś, kto się zdecyduje, kto będzie zdecydowany, będzie wiedział, czego chce. Z mojego doświadczenia to tak się snuło i nic z tego nie było. Kolejna sprawa, nie szukaj sobie wśród znajomych kogoś, kto może cię zechce, jakby na siłę chłopaka. Ja widziałam po koleżankach, jak one to robią, tak na siłę sobie szukały, a może ten, a może tamten. One tak bardzo pragnęły po prostu być już w tej relacji, ale to nie wychodzi w ten sposób. Jak coś robi jakby na siłę, to nie gra to w tych sprawach szczególnie. To zazwyczaj kończyło się tak, że one sobie kogoś upatrzyły i były bardzo sfrustrowane, bo ten ktoś po prostu nie odpowiadał na ich czy tam zaczepki, czy jakieś, wiecie. Bo bardzo rzadko się zdarza, że akurat kogoś sobie upatrzysz i akurat ta osoba też zatrybi wobec ciebie i będzie też zainteresowana. Że akurat tej jednej osobie, którą sobie wybrałaś, się spodobasz. No niestety, tak więc na siłę nie szukamy. Prawda jest taka, i to wiele osób też mi mówiło, że prawdziwe uczucie przychodzi niespodziewanie i bez jakichś takich wielkich fajerwerków bardzo często. Albo bywa, że bez fajerwerków, to też na pewno zależy od sytuacji. Powiem Wam, że przez ostatnie lata miałam wiele takich sytuacji, gdy na przykład ktoś mi się bardzo spodobał i to były takie ogromne emocje, wiele wyobrażeń jakichś. To jest na maksa zgubne, często nic z tego nie wychodzi i po prostu znowu pojawia się ta frustracja albo po prostu dołek, potocznie mówiąc. Tak więc to prawdziwe uczucie, które może przerodzić się w miłość, jeśli obydwoje będziecie nad tym pracować, przychodzi bardzo często niespodziewanie i nie na siłę. Kolejna sprawa, szacunek, zrozumienie, wspólne wartości i obecność. To się liczy w związku. Nie to, jak ktoś wygląda, jak się ubiera, czy jest poważany w towarzystwie. Dlaczego wspominam o tym towarzystwie?
Zauważyłam, że wiele dziewczyn chce się w pewien sposób dowartościować poprzez właśnie bycie, spotykanie się z chłopakiem, który jest w grupie może nie liderem, ale jest bardzo poważany i szanowany. Te dziewczyny myślą, że są jakieś fajniejsze, więcej znaczą w towarzystwie, dlatego że taki fajny chłopak się nimi interesuje. I przez to, że w ich mniemaniu zyskują wtedy pewną pozycję społeczną, bardzo boją się stracić tego chłopaka, a spotkałam się z sytuacją, że ten chłopak wcale nie szanował tej dziewczyny zbytnio i ona nie była z nim szczęśliwa. Kolejna sprawa, uważaj na wyobraźnię. Nie wyobrażaj sobie wspólnej przyszłości i różnych zdarzeń z osobą, z którą nawet bardzo często nie jesteś w związku czy jakiejś bliższej relacji. To jest bardzo typowe dla dziewczyn i ja swego czasu miałam z tym duży problem i zaobserwowałam też to wśród koleżanek. I znowu powoduje to frustrację, bo takie rzeczy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent się nie spełnią, to co sobie wyobrażasz przed spaniem. Kolejna sprawa, myślę, że to jest mega, mega ważne, także proszę o skupienie. Gdy już na początku znajomości chłopak zahacza o te tematy na przykład pocałunków, jakiegoś dotyku, to już jest światełko ostrzegawcze. I zdarza się, że wymusza na przykład te pocałunki na tobie i tutaj mamy te słynne teksty typu przecież jesteś moją dziewczyną, to co, nie będziesz mnie całować? No co to ma być? To jeśli nie ty, to inna będzie chciała. Jak jest takie coś, od razu wiedz, że coś tu nie gra. Wartościowy, porządny chłopak nie od tego zacznie budować z tobą relację. On będzie chciał poznawać twoją duszę, a nie ciało. Także dziewczyny, strzeżcie się chłopaków, którzy chcą poznawać cię zaczynając od ciała. Uciekać. Ważne jest też, żeby zwrócić uwagę na to, że jak się z kimś spotykasz, z kimś chodzisz na randki, umawiasz się, to jak nie masz nawet w dalekich planach ślubu, takiej perspektywy, no to coś tu nie gra. To takie randkowanie jest pozbawione sensu tak naprawdę. Wiadomo, że należy się poznawać, ale jak już się spotykacie pewien czas i nie ma w ogóle tej perspektywy wrzucenia tej relacji na kolejny poziom, jakby pogłębienia tej relacji, na przykład właśnie wejście w narzeczeństwo, to wiadomo, że najprawdopodobniej coś tutaj nie gra. A żeby dowiedzieć się, czy to jest ten jedyny, ta jedyna, warto zadać sobie pytanie, które często poleca pan Jacek Pulikowski. Czy ty chciałabyś mieć takiego syna jak on, jak ten chłopak, z którym się spotykasz? Czy ty chciałbyś mieć taką córkę jak ona, ta dziewczyna, z którą się spotykasz? Pan Jacek Pulikowski opowiadał, że raz zadał to pytanie pewnej dziewczynie w swojej poradni bodajże, czy jakąś tam rozmowę przeprowadził. I ona od razu, nie, w życiu nigdy, tylko nie takiego. No i tutaj mamy odpowiedź jasną. Też nauczyłam się tego, że nie wolno kogoś skreślać, nie wolno kogoś odrzucać od razu. No chyba że po prostu widzisz na pierwszy rzut oka, że kompletnie po prostu nie da się niczego razem zbudować. No to sprawa jest oczywista. Ale jeśli ktoś na przykład jest dla ciebie taki dość obojętny, albo myślisz, że może i mogłabyś go na przykład polubić, no to nie odrzucaj go. Jeśli chłopak się o ciebie stara, spotkaj się, porozmawiajcie, zobaczcie, jak się czujecie razem ze sobą, czy macie właśnie wspólne tematy, wartości i tak dalej. Jeśli wydaje się, że to jest dobry człowiek, to pospotykajcie się. Potem coś może się z tego po prostu rozwinąć. Ja postawiłam właśnie na spotykanie się z ludźmi, po prostu żeby w realu pogadać. To z tym, to z tamtym, różne tematy i tak dalej. I potem to jakby naturalnie samo wychodzi, z kim najlepiej się czujesz, kto naj, najbardziej się angażuje i gdzie to uczucie jakby się pojawia które w sumie może się rozwinąć dopiero w miłość, jeśli będziecie nad tym razem pracować. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam Was wszystkich, zostawcie łapkę, komentarz i subika. Widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach też o związkach. Wielkimi krokami również zbliża się tutaj na kanale kurs komunikacji, także zostańcie ze mną, zapraszam serdecznie.